Dobra, ej, gdzie to jest wyspa? Dobra, chyba będzie spoko.
O kurwa, o kurwa.
Co? Nie, trochę od wyspy płyń, co nie? Kurwa.
No płynę, płynę.
Niezły początek, przyznam. Ale musi... Dobra, zwijać chyba można powoli żagle. Nie dosi- dosięgnie, kurwa.
What the hell is this?
A myślę, że chyba to jest wystarczający dystans. Zwinę żagle.
Zapomniana łódź na wschód. Ja nie widzę tu żadnej łodzi.
O kurwa, śmigła.
I... Co?
Dosyć blisko.
A, tu.
Dobra, <laughs> kurwa, może jeszcze trochę dalej. Mo- może jednak dalej, co nie?
Tak? Co ty mówisz?
Dobra, yy, zwijamy trochę. To jak tylko przestanie, co nie jedziemy na tą wyspę, pewnie Lechu odkryje tam wszystko.
No już mam, jestem trzy na cztery etapy, można powiedzieć. O ile nie zdechnę.
O, już nie wybucha, może się uspokoi za chwilę.
Panie?
Nie no kurwa, może za chwilę, ale może wybuchać dalej.
Spokojnie. Spokojnie, nie takie rzeczy się robiło w wojsku.
O, szczęście. Jak czekamy, aż nie będzie ogień zjebał, a nie.
Ja jeszcze jak grałem, wulkanów nie było.
No to...
No właśnie, bo to jest nowy region, który dodali. Ja pod koniec właśnie tego.
To to jest zachłanny szabrownik. A, może to ty jesteś.
Poczekaj, przeczytam. Dostań się... To po prostu znajdź jakiegoś...
Popielny strażnik jakiś tu znalazłem, może to z nim coś.
Zostawmy ten.
D- serio, dostałem kur... kawałkiem i spadłem.
Chyba nie żyjesz.
Ja pierdzielę.
E, na E płyniemy. Na E, minimalnie na S.
Stawiać żagle.
Dobra, już siadam.
Ustawić do wiatru. Kurs pełny.
Ja to tylko umiem rozstawić żagle, a nie jakiś kurs pełny, co ty do mnie mówisz, człowieku.
I żagle na wprost.
Troszeczkę na prawo.
Która to wyspa?
Duża powinna być, ale chyba to nie ta. Poczekaj, zobaczę. Zaznaczyłem. Nie ta, nie ta, to ona na wprost jest, dosłownie na wprost.
Szedłem sobie na...
Utrzymaj taki kurs, jaki jest.
Tak jest, kapitanie.
Będę skakał. <laughs>
Ej, skacz. Czekaj, Y.
Nie wiem jak zejść, o.
<laughs> Nie muza. Jak jesteś pijany, to gorzej grasz, fałszujesz.
Co tu?
Eee.
Mm, muzyka dla moich uszu.
Okropne.
Tam, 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 tam.
Den, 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 den.
Łożesz, pizdu, ale to jest dużo.
O kurde.
Skrzynia fortuny.
Ale będzie noszenia.
Legendarna.
Ja idę na harpun.
Ej, nie
Pierdolę.
Nie strzelaj, to jest potężna ta beczka.
strzelaj!
Nie strzelać.
Gdzie?
<laughs> Ja przyniosę kolejną, jeśli chcecie.
Dobra, idę beczki dać na maszt.
Yy, jakby ktoś obrócił
I za chuja w niej nie strzelaj, bo...
<laughs>
statek, tak żeby...
Nie, ale serio, nie.
Bum.
Se- Serio, bez żartów.
Bum, bum! Bum, bum!
Dawać tu.
Jako tyle się namęczyliśmy, żeby go ubić, jeszcze tyle, żeby...
Nagle wysadzić nagrody.
Ej, zobacz, że taki nasz statek trochę poobijany jest.
Trochę? Człowieku, to jest dziura na dziurze. Tu mamy jeszcze dziurę wolną.
Wolna dziura, uff. Dobrze, że nie jest zajęta.
Dobra. To po podobają mi się ci ludzie. W pewnym sensie to oni mówią, że chuj za kodeksem, plądrujemy, jesteśmy piratami, jebać wszystkich i ogólnie zabijaj wszystkich.
No.
No to jest śmieszne, że ci goście nam oddali tam kasę, w ogóle jakieś itemki, a my widzimy statek ludzi i pierwsze co zrobimy, to zaczynamy strzelać do nich.
Ej, człowiek...
Hello.
Hello. How are you guys?
Cool. I don't know, man. <laughs> We are just a bunch of folks that are looking for money, and this ship probably has money.
Uh, yeah, yeah, we don't have any money.
Man, I don't believe you.
Uh, no, we we don't have any money. We started ten minutes ago.
I don't believe you quite much. Ah, maybe. I don't know.
We we can show you that we don't have anything. We can stop our ship and then you guys can look.
Okej, okej, that's fair, okej?
Okay, okay.
Okej, that's fair.
If you have something...
We will do that. We will do that. You
Okej.
Okay.
guys seem like honest, very, very young men.
<laughs> O, jeszcze nie wie, co go czeka.
And that sentence was a mistake. <laughs>
Ah, no, no.
Oh.
Ja wiesz co, dobra, zaufajmy im. Ra- Bądźmy dobrzy, co nie?
Yy, no.
Czy, czy nie?
No, tak można, tak można.
Nie no, bądźmy mili.
Wiesz co, człowiek zaoferował, że się zatrzyma. Jakby nie chciał się zatrzymać, to ja bym ich gonił, co nie?
A, zatrzymali się.
Ja.
O kurwa, na lewo, na lewo, żeby kotwicę, co nie?
<laughs> I tak się wdupcy.
Oh!
<laughs> Idealnie działa się ustawiły.
Armatami. Ale nie, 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 nie będę taki. Kotwica jest za to, co nie? Zobacz, kto, kto idzie jako reprezentant?
I kto idzie?
Ja.
Ja idę.
O, oba idą.
Yo.
<laughs> Kotwica.
Yo, what's up?
<laughs>
Okay, there's nothing.
Dobra, wracamy.
Good morning.
Right.
Nice to see you guys.
Oh, you actually have a lot of breaks in the ship. Oh my god.
Uh, that, that's for aesthetic.
Ah, I understand.
Aesthetic. Do, do, dobra, niech będzie aesthetic.
Yeah, yeah. <laughs> Okay, I go. Have fun, guys.
Okay, have a nice day, guys. Have a nice day.
<laughs>
Bye bye.
Uh, bye bye, friends. Bye bye.
<laughs> No i git.
Bye bye.
Dobra.
Ale, ale, ale spoko są goście niektórzy.
Mają...
Ci byli spoko. Na szczęście nic nie mieli, nic totalnie.
Zatrzymali się, powiedzieliśmy, że chcemy im okraść, zatrzymali się dla nas, żeby pokazać, że nie mają nic.
Ja bym tak to pięćdziesiąt pięćdziesiąt zrobił, nie?
I oszczędziliśmy sobie co nie czasu, oni oszczędzili czasu.
No i jeszcze materiały.
No, pięknie.
I wszyscy zadowoleni.
Kule i...
<laughs> Ale wiedzieli, jaki jest los.
<laughs> Kurwa, obrzekałeś mnie.
A wiesz co, mamy reputację do utrzymania. O kurwa, żygam się. Dobra, więcej alkoholu. O Jezus, ledwo co. Mm.
O Jezu, patrzenie na mapy to jest masakra. Kurwa, i mnie znowu obrzygał.
Piję. Chodźcie, dobra, jeszcze więcej napicie.
La la li.
Czy jest limit, jak można być bardzo nachlanym?
Nie ma czegoś takiego chyba.
Mogę?
Doświadczenia? Czy...
A jak to ty testujesz limity na każdej imprezie? <laughs> Nie ja.
Obrzygałem Michniaka, dobra, let's go. Więcej alkoholu.
Płyniemy w totalnej mgle.
Haj, mnie już nie obrzygasz.
Co? Nie obrzygam cię? O nie! Ostatni boss.
<laughs> Usądzę.
Poczekaj. Obrzygam Krzyśka, a Krzysiek ciebie obrzyga.
Nie! Zostaw mnie!
Czekaj, dam radę? Próbuję pójść na to. O. Nie, nie, niemożliwe. O, chyba... Co to jest tam na lewo tak? Świeci się. A to jest chyba ten fo... To. Mieliśmy robić.
Tak.
Poczekaj. Zobaczę, ale cały obrzygany jestem. Kto tak obrzygał?
Też żygasz.
Czekaj, muszę się jeszcze napić. Patrzę na mapę. Dobra, ustawiłem mapę. No jesteśmy niedaleko. Dobra, idę sterować, jak dojdę. O kurwa, ale mi się ekran krzywi.
Muszę umrzeć.
Ale wbrew pozorom pływ, te sterowanie statkiem jak jest się pijanym, to nie jest takie złe.
<laughs> Nie przeżyję tego upokorzenia.
Nawet lepsze niż chodzenie. <laughs> Łatwiej się jeździ niż się chodzi po pijanemu.
<laughs>
<laughs>
To, to źle zabrzmiało. To bardzo źle zabrzmiało.
A nie no, to taki protip. To jak jesteś pijany, to <laughs> jedź. Łatwiej się dostać.
Oj. Dobrze.
Właśnie, bo po nich pozostają skrzynki z amunicją i deskami. Więc...
Ale to jak na razie nie potrzebujemy aż tak.
No nie wiem, kule tutaj... No...
Się kończą w zastraszającym tempie.
Widzisz. No, mieliśmy z prawie dwieście, a teraz mamy z pięćdziesiąt. E, na lewo!
Co?
Kurwa, ile razy zostałem?
Ja pierdolę. Popóźnie zaraz.
<laughs> Dobra, skupić się trzeba na...
O, szybko.
Ale dostaliśmy.
Szybko na dół, szybko na dół.
Szybko na dół, dobra. Idziemy.
Szybko, że się za szybko. Ja nie mogę, Arek. Jeśli, jeśli nam się zaleje wyżej, to nie żyjemy.
Wiem, że utoniemy, dlatego szybko biegał.
Tak, wyżej jest za dużo dziur.
Już...
Ty, przez skórę się zaczyna delikatnie już. <laughs>
Dobra, naprawiam, naprawiam, naprawiam.
Jest.
Trzymaj ty kurwa statek. Jak, mówię, jak dojdzie do połowy, to już...
No to nie jest statek, to jest sito.
Kurczlak jeden.
Dobra, raczej strzelamy w tą basztę i uciekamy stąd.
No... Trzeba jak najszybciej zniszczyć.
Dobrze. I ostatnie.
Ten balkon?
Bramę.
Chyba jeszcze.
Dobra, balkon zniszczony?
Jest.
Co zniszczone? Zniszczyliśmy.
To jeszcze.
Nie, jeszcze główne. Ładuj w to raczej.
Ej, ja idę zobaczyć, co się dzieje na polu, bo ja, ja nie widzę. Gdzie jesteśmy? A, to cały czas bijemy?
Tak. <laughs> Ja chcę zobaczyć, co się dzieje.
Lepiej, od dziesięciu minut chyba.
<laughs> Wychodzisz.
Lecicie, lecicie, dobra, ale niszczycie to, ludzie, co wy...
Jest!
Shoot, shit.
Koniec?
Gdzie jest jeszcze?
Dobra.
Tak, koniec.
Tak, uciekają.
Zwycięstwo.
Dobra, zwijamy żagle, panowie.
Ja pierdzielę.
A nie- Dobra, wiem gdzie jest, y, są skarby. Za nami to jest ta część.
Dobra, Mocie, pomóż mi naprawiać, bo mnie ominęła najlepsza zabawa.
Idę.
Jak to nie podobało? Lechu, zagłosuj. Chcę zobaczyć nie jedną osobę. Kurde, co ty pierdolę. <laughs> Jak tam się dwu, obydwa, obydwu się tam... Co jest? Chyba zginę? Mamy całą władzę, moja załoga.
Hello, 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 man.
Gdzie oni są?
Trzeba, trzeba nie.
A jak? Zapraszam cię na chwilę porozmawiania.
E, można tak? Salut? Nie, ale mogę pomachać.
<laughs>
No ja chciałem jeszcze ciebie do e, klatki dać, ale jest za mało osób.
No pewnie.
No też chciałem ciebie dać, szczerze.
<laughs>
<laughs> Na szczęście ja mogłem popełnić samobójstwo.
Alaskami.
Nie ma.
Nie!
Yeah, boy.
Ty zły człowieku!
Nie mam żadnych bomb.
<laughs> Nie może umrzeć.
Nie!
Człowiek chce sobie umrzeć, a nie może.
Dajcie mi granat, błagam was. Dajcie mi granat.
Nie ma.
Da się włączyć jakoś w naszej załodze Friendly Fire?
Czekaj.
Było.
Nie wiem.
Zobaczę, moja załoga.
Nie da się.
Zarządzanie załogą. Zmień typ załogi, pozwól na dołączenie.
No co to znaczy zmienić typ załogi?
Nie wiem, tak. Ale nie no. Typ załogi. Nie. A to nawet nie wiem, czy możecie cokolwiek zmieniać, nie zmieniać. Czat.
Gulgulajek. Gulgul.
Można tak trzymać.